Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z My Summer Car. Prosiliście o filmy z turbo modyfikacji, tak więc turbo modyfikacja się pojawiła. Mianowicie od ostatniego filmu parę rzeczy się tam pozmieniało i teraz jest troszeczkę fajniej. Mam w zasadzie zainstalowaną modyfikację na turbo i na E Q, tak więc obydwie modyfikacje przeszły bardzo wiele zmian, aczkolwiek sposób montażu raczej się tam nie zmienił, bo wszystko pozostaje tak samo, wszystko montujemy pod maską w jakiejś tam odpowiedniej kolejności i w zasadzie muszę użyć save'a z mojego drugiego kanału, ponieważ moja Satsuma gdzieś wylądowała pod teksturami. Jeśli ktoś oglądał poprzedni odcinek, czyli Zbrodnię Miłosną część druga, to najprawdopodobniej będzie wiedział, o co chodzi i co się stało. I czemu nie jedziesz? Czemu biegów nie zmieniasz? Okej, biegów nie zmieniałeś, bo miałeś tutaj shifterka odpalonego. Okej, kierownica troszeczkę mi tutaj za szybko działa. Dobra, na początek co musicie wiedzieć, to na pewno to, że są dwa rodzaje turbo. Jest duże, czyli wyścigowe, i jest małe, nazwane w zasadzie Turbo G T. Czyli jak macie Satsumę G T, to możecie użyć tego mniejszego turbo, jeśli na przykład chcecie też mniej mocy w samochodzie. Bo wyścigowe turbo dodaje bardzo, ale to bardzo dużo mocy. Dobra, dojechałem tutaj, wjechałem sobie na to miejsce do mechanika, bo w sumie to mi będzie chyba jakoś tak wygodniej. I teraz tak. Czekaj, kurwa. Warto sobie ze sobą zabrać, znaczy no warto. Musisz. Praktycznie, że musisz, bo w sumie yy, narzędzia też masz tutaj w tej szafeczce, te klucze. Ale klucze są w sumie teraz niezbędne do tego, żeby yy, przymocować tutaj turbo, ponieważ są śruby. Ogólnie jeśli niepoprawnie zamontujecie turbo, to wskaźnik, mm, że tak, nie wiem, naładowania czy czego tam, będzie wskazywał wam error, czyli błąd. Ponieważ nawet jedna niedokręcona śrubka czy tam nakrętka może spowodować wam bardzo duże problemy z tym, aby w ogóle coś tutaj zaczęło działać. Maska tutaj nie będzie nam potrzebna z tego względu, że mm, zamontuję sobie duże turbo.
Terve. Mi- mikä oli pojalla mielessä?
Dobrze, wszystko wiemy, tak. I tutaj tak.
Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti.
Dobra, cicho bądź tam. Tutaj macie taki fajny katalog.
Ei, ei niinku pysty kattoon oikein.
I macie tutaj dwie rzeczy do wyboru.
Ai saatana, joo mä taidan tietää mikä tää on.
Prawdopodobnie możecie mieć więcej, jeśli macie więcej jakichś tam modyfikacji.
Tää on tää sun autos.
I weźmy sobie turbo.
Auttaisikohan siinä, jos mä otan niinku hitsaajan päähän, että mä niinku varmaankaan näe yhtään mitään.
Turbo może się zepsuć. Tak, turbo może się zepsuć. W poprzedniej części tego nie było, ale zostało to dodane, więc używajcie to w sumie z głową. dwa i pół tysiąca marek za naprawę turbo. To jest w sumie, no powiedzmy mało, w porównaniu do tego, ile trzeba zapłacić za samo turbo i E Q do Satsumy. Mm, I też zwracajcie uwagę, bo macie na przykład tutaj części do małego turbo i macie części do dużego turbo. G T Turbo to jest małe, a Racing Turbo to jest duże. Więc kupujemy sobie to, co jest na duże turbo. Blow-offa też sobie weźmiemy. Blow-off chyba działa tylko wtedy, znaczy chyba działa tylko w-, na wyścigowym turbo. W sumie tak jest opisane. Chyba że gdzieś jest na dole jeszcze do G T, ale tak, tutaj do G T tej rurki nie potrzebujemy. Mm, filtra powietrza nie potrzebujemy. I teraz ważna rzecz, bo tutaj musicie wybrać odpowiedni element. Jeśli macie twin, to wybieracie tą opcję. Jeśli macie mm, wyścigowy, czy jak to tam, racingowy, to wybieracie tą opcję. Ja mam ten racingowy, ten najlepszy w sumie, to wybieram ten. To jest ważne, żeby po prostu wszystkie części poprawnie zamontować. Tutaj macie oczywiście maskę z wycięciem na duże turbo. No i macie intercooler. No i oczywiście macie zegar. Widzicie, dwadzieścia tysięcy za samo turbo, duże turbo do Satsumy, to jest w sumie troszeczkę dużo pieniędzy. Przynajmniej na początek gry, bo wiadomo, że mm, są potrzebne też inne rzeczy, które trzeba kupić. Ewentualnie Satsumę naprawić, wyremontować. Potem jak klikniecie sobie na finish, to części wam się tutaj pojawią. Część będzie tutaj na stole, część będzie tutaj, ale ogólnie wszystko macie tak jakby w jednym miejscu. I teraz zabierzmy się za montaż turbo. Weźmy sobie to wszystko tutaj pod samochód. Jeśli przytrzymacie troszeczkę tutaj mm, kursor na którejś części, to w sumie widzicie informację, czy to jest y, uszkodzone, czy nie. Tutaj jest akurat napisane, że wygląda na mm, praktycznie nowe, więc nic dziwnego, bo przecież zostało to przed chwilą kupione. To mi będzie tylko przeszkadzało, dlatego że intercooler jest właśnie w tym miejscu teraz. Wcześniej on był tutaj.
To jest jedna ze zmian. Tak jak widzicie, mamy śrubeczki, które nale- należy później dokręcić. I mamy tak. Montujemy sobie tutaj tą rurkę. Jak widzicie, mamy zaciski i na zaciskach mamy śrubki. Je też w sumie będzie trzeba wszędzie podokręcać. Ok, zakładamy sobie tą. Turbo chyba szło jakoś na końcu. Teraz chyba tak, ta rura. Ta rura. Ta rura, bardzo dobrze. A tutaj coś mam. Aha, to też mi się w sumie przyda, bo to jest do tego. Ok, to jest to. To chyba szło na końcu. To chyba szło później. Teraz chyba turbo. Tak, teraz turbo. Blow-offa możemy sobie zamontować w tym miejscu. I to będzie nasza jakby rura wydechowa. Zaraz zobaczycie, o co z tym chodzi, bo też fajna funkcjonalność tutaj została dodana. No i oczywiście mamy nasz układ wydechowy, który no jakby nie było należy wymienić. Należy wymienić. Nie wiem czemu, czy to jest w ogóle potrzebne, ale w sumie jeśli jest, to wymieniamy. I ogólnie chodzi o to, żeby zdemontować ten ciemniejszy element. I tu właśnie zaczyna się prawdziwa przygoda, bo łapiemy za klucze i będziemy musieli to wszystko tutaj demontować. Tylko jeszcze sobie niech przypomnę, który to był kluczyk. To był ósemeczka. Ósemeczka i to chyba było cztery śrubki. W sumie dobrze by było to zrobić na początku, bo teraz mogą pewne części nam tutaj przeszkadzać. Nie to, żem odpiął co trzeba było. Aha, tu jest jeszcze jedna. Hmm, czy jeszcze jedna powinna być? To nie wiem, czy nie jest od tego drugiego układu. Aczkolwiek to mi powinno zejść tutaj ładnie. Dobra, wiecie co? Ja sobie tutaj ogarnę to wszystko, wszystko sobie odkręcę, tak żebym miał po prostu tutaj łatwiejszy dostęp. Dobra, nie to ściągnąć znowu, co trzeba było. Kurde, ja muszę nie, ja muszę to tutaj sobie odstawić na razie, bo jak widzicie, trochę mi te części przeszkadzają, więc jeśli będziecie cokolwiek składać, zacznijcie sobie najpierw od tego elementu, żeby go tutaj podkręcać. Nie wiem, czy muszę tutaj też odkręcić, ale wydaje mi się, że nie. Dobrze by było wjechać sobie na kanał i tam na kanale sobie to wszystko robić. To jest jeszcze jedna, czy to będzie od tego? Tak, to będzie od tego, dobra, czyli te pozostałe możemy tutaj sobie spokojnie przykręcić. To, co żeśmy odkręcali, żeby to przypadkiem nie zapomnieć o tym później. No tak jak widzicie, w sumie złe śrubki tutaj odkręcałem. Dobra, to możemy wywalić, bo to już w sumie nam nie jest potrzebne. Teraz montujemy to i w sumie przykręcamy to tym samym kluczem.
Ok, jeśli na-, przykręcacie śruby, czy tam po prostu nakrętki od tego, mm, od tych modyfikacji, to jest to po prostu inny dźwięk dokręcania, więc nie przeraźcie się, że tam, nie wiem, gra wam się zbugowała czy coś, bo to jest po prostu normalne. Z drugiej strony tak samo. Dwie śrubeczki. I w sumie... Hmm, powinno to działać, a w sumie nie działa. Czekajcie, bo to chyba... Hmm, to jest któraś rura odpowiedzialna właśnie za te rzeczy. Czy ty się tutaj zamontujesz? Tak. Bo w sumie zobaczcie, że układ wydechowy teraz idzie do turbo. W sumie do tego też idzie. Czyli w sumie tak jakby z silnika idzie tu, napędza turbo i wypada normalnie tą naszą rurą wydechową z tyłu. Przynajmniej tak powinno być. Ale jakby nie było, no to tutaj też jakiś tam dymek nam leci. Czekajcie, bo jeszcze jedną część muszę tutaj znaleźć. Bo zgubiłem coś. Ej, gdzie to jest? O, tutaj się coś schowało. No, żebym to tego raz tylko złapał. A jak się tak schylę? No, bardzo ładnie. Ogólnie tak, możecie malować sobie te części właśnie, bo zapomniałem. Zapomniałem o tej jednej bardzo ważnej rzeczy, żeby wam pokazać. I generalnie nie tylko to można malować, bo zobaczcie, o, cyk i pomalowane. Ogólnie bierzecie spraya i tylko sobie malujecie. Aha, spraya już nie mam. No to świetnie. Dobra, znowu padłem ofiarą y, błędu tekstur i mi to wszystko powpadało, ale tak. Turbo możecie sobie pomalować. Blow-offa możecie sobie pomalować. Inter, intercooler możecie sobie pomalować. Maskę sobie możecie pomalować. Ale chyba orurowania nie możecie. Chyba tak. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo w sumie no teraz już nie mam jak sprawdzić tego. Mm, dobra, jeszcze nie dokręcamy. No bo teraz zobaczcie na ten wspaniały tutaj efekt, który zaraz wam pokażę. Tylko jeszcze dokręćmy sobie tutaj jedną z tych śrubek. Teraz nie pamiętam, które to były, jakie to były rozmiary, ale zaraz do tego dojdziemy. No bo tutaj być może to chyba było coś mniejszego. Może ósemeczka? Nie, ósemeczka też nie. Siódemka? Też nie. Dobra, idźmy dalej. Trzynastka. Też nie. Czternaście też nie. Dobra, to sprawdźmy jeszcze raz. Dziesięć. O, dobra, to jest w sumie klucz dyszka. Tu macie jedną.
Tu macie następną od, tych, od tej rureczki. Następna będzie tutaj w tym miejscu. Od razu możecie sobie z drugiej strony to dokręcić, żeby tutaj nie zapomnieć. Intercooler musicie przykręcić. Pamiętajcie, żeby wszystko do końca dokręcać, bo nawet o jeden obrót, jeśli nie dokręcicie, to wam tutaj może to nie działać. Dobra, tu była inna śrubeczka. Tu jeszcze nie zapomnijcie nakrętki dokręcić, bo to też jest ważne. Mimo że przykręcicie śrubę, to nakrętka może być nieprzykręcona. Ok, teraz tak, idziemy z drugiej strony. To jest jedna, to tutaj jeszcze druga. I tu chyba śrubeczka jeszcze, tak, musi być dokręcona. Wszystko musi być tutaj dokręcone. I macie tak, tutaj macie kolejne dwie śrubeczki. I chyba tylko śrubeczki, bo nakładek w sumie nie było. Dobra, i teraz y, tu też będzie inny rozmiar. To tutaj chyba było mniejsze. To było mniejsze? Nie. Daj mi tutaj bliżej, żebym nie musiał tyle chodzić. Pokaż ósemeczka. Ósemeczka też ci tutaj nie podchodzi, tak? Muszę się tak schylać. Dziewiątka. Dobra, lecimy od piąteczki. Piąteczka tutaj będzie. To w sumie najmniejsza śrubka. Gdzieś jeszcze chyba pominąłem któreś, którąś śrubeczkę. Bo gdzieś jeszcze powinna być. Była taka jedna chyba mniejsza w którymś miejscu. Nie wiem, czy to było od tego. Nie, bo tutaj to już nic nie ma. Tak jak możecie zauważyć, właśnie takie pewne informacje mi się tutaj pojawiały. Ale zaraz je sobie tutaj ogarniemy. Wiecie co? Spróbujmy, odpalmy. Mam error. Czyli jeszcze coś nie jest do, do końca dokręcone. I teraz tak, polećmy sobie tutaj. To jest dokręcone. To było dokręcone. Intercooler jest dokręcony. To jest dokręcone. Tu była jedna śrubka, która jest dokręcona. I tak, to było... Aha, jeszcze, no właśnie, tutaj musicie dokręcić. O tym zapomniałem. Teraz tak, weźmy sobie dyszkę. Czy to będzie dyszka? To będzie dyszka. I tutaj te dwie części, jak sobie dokręcicie. To jest nakrętka, ale widzę, że tam jest chyba od czegoś innego, od jakiejś innej części. Sprawdźmy teraz. Dobra, jest jeden bar. I możecie sobie w zasadzie przejść tutaj do samochodu i kółeczkiem podwyższyć na dwa i pół. dwa i pół bara możecie spokojnie tutaj osiągnąć. Mamy taki fajny dźwięk turbo. O, o! I jak widzieliście, Strzelamy sobie z rury. Teraz leci taki fajny ogień. Dobra, pięknie to wygląda, ładnie wszystko. A czekajcie, bo coś żeście mi tam pisali. Na odpale to można chyba jakoś więcej tutaj... A nie, do dwa i pół. Czyli w sumie dwa i pół maksymalnego jakiegoś tam boosta możecie sobie tutaj zrobić. I teraz tak, zabierzmy się za E Q. Bo tak, maskę sobie montujecie w tym miejscu, wiadomo, to już powinno być w sumie standardem. I teraz tak, ym, okej, jeśli pojawi wam się coś takiego, że nie macie po prostu do wyboru już, y, modyfikacji, które możecie kupić, a wiecie na pewno, że jej nie kupiliście, to robicie coś takiego, że idziecie, zapisujecie grę i wczytujecie ją ponownie. Wtedy wszystko powinno się naprawić. Dobra, ja już jestem po zapisie i wczytaniu gry.
No terve, terve.
Teraz przechodzę sobie tutaj, otwieram i widzę, że mam tak, turbocharger, które mogę jeszcze kupić i tutaj mamy E Q.
Mikä oli pojalla mielessä? Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti.
W sumie w E Q kupujemy wszystko, co jest tutaj możliwe do kupienia, bo tutaj nie ma żadnego podziału na jakieś tam małe turbo i tak dalej, bo w sumie E Q to jest co innego.
Ei, ei niinku pysty kattoon oikein. Ai saatana, joo mä taidan tietää mikä tää on. Tää on tää sun autos. Auttaisikohan siihen, jos mä otan niinku hitsaajan lasit päähän, että mä niinku varmaankaan näe yhtään mitään.
I mamy tutaj czternaście osiemset, czyli jak widzicie trzydzieści pięć tysięcy marek nam potrzeba, żebyśmy zakupili sobie turbo i E Q do tego. Wszystko sobie bierzemy, co tutaj jest. Wszystko, czy nam coś wypadło? Chyba wszyściutko będzie. Dobra, wszystko. I kładziemy sobie to teraz w tym miejscu. Otwieramy drzwi. Łapiemy za, za zestaw narzędziowy. Klucz bodajże numer dziewięć. Tak. Odkręcamy sobie fotel. Jeśli go nie macie, to będziecie mieli łatwiej. Aż o cztery śrubki. Ściągamy go. Na razie go tutaj wywalamy, bo on nam nie będzie potrzebny. Bierzemy tą deskę. I widzicie, że teraz deskę trzeba dokręcić. Mianowicie, możecie to zrobić w sumie na samym końcu. Weź ten fotel, wywal. Bierzmy sobie następne elementy, które będziemy tutaj dokładali. Ok, mamy wszystko. Kable chyba możemy sobie zamontować teraz. Możemy sobie zamontować, nie potrzebujemy dokręcania tutaj. Nasz oczywiście wyświetlacz... Jezu, nie trąb, tylko to zamontuj. No co jest? O, zamontowało się bardzo ładnie. Jak widzicie, tutaj też trzeba wyświetlacz dokręcić. Tutaj macie piękny przycisk. Piękne przyciski, których chyba nie trzeba nigdzie dokręcać, bo nie widzę tutaj żadnej śrubki, więc powinno to działać od razu. I teraz tak, bierzecie sobie tutaj zestaw narzędziowy, chyba była to piętnastka.
To była piętnastka. Dokręcacie sobie cztery śrubki, pięć w zasadzie. pięć śrubek do, od tej dykty. Z tego co kojarzę, to w sumie któreś tutaj miało inny rozmiar klucza. To było chyba dwanaście. To było dwanaście, czyli tak, dokręcamy to, te elementy tutaj. Pamiętajcie, żeby wszystko zawsze dokręcić do końca, bo coś może wam później nie działać. Tak jest to niestety tutaj zrobione. Jak to macie już dokręcone, ja sobie jeszcze tutaj te trzy śrubeczki. Ok, mam wszystko. I teraz tak, tutaj była chyba o jedno oczko mniej, tak. Czyli tu była chyba, czekaj, to jest jedenastka tutaj. Czyli dwunastką te trzy elementy dokręcacie, a jedenastką dokręcacie tutaj te, ten jeden element. I wszystko powinno działać jak należy. Tylko jeszcze weźmy tutaj, no zaopiekujmy się tym naszym wyświetlaczem. Wydaje mi się, że co? Dwunastka, a jedenastka też nie, a trzynastka? Czternastka, piętnastka. No nie. Idziemy w dół. Dziewiątka. Ósemka. Ósemeczką. Dokręcamy i powinno nam wszystko ładnie, pięknie tutaj yy, działać. Fotel nie dokręcam, bo fotel mi nie jest tutaj zbytnio jakoś tam potrzebny. I po tym może pojawić się mały lag, yy, bo wszystko musi się ładnie tutaj wczytać. Macie no, ładny wyświetlacz, który działa jak w zasadzie w nowych samochodach, że ta wskazówka leci do końca, czyli tak jakby się to wszystko tutaj kalibruje. Odpalmy sobie. Ok, mamy tutaj odpalone. Zobaczcie, że mamy tutaj parę informacji przydatnych, bo na przykład mamy tutaj mm, ilość obrotów silnika, temperaturkę cieczy prawdopodobnie, czyli ten wyświetlacz, który tam był. Mamy naszą dawkę paliwa, którą też możecie widzieć tutaj na zegarze. Mamy tutaj ciśnienie wody w naszym układzie. Mamy zegarek, poziom naładowania baterii, kilometry pozostałe, więc nie wiem za bardzo o co to chodzi, ale być może chodzi o zrobienie kilometrów. No chociaż nie, bo cztery tysiące na pełnym baku nie da się zrobić. Litry na sto kilometrów. Aha, czyli to w sumie nam przelicza nasz bak na sto kilometrów, czyli pewnie jak będziemy... O, już mamy piąteczkę, trójeczkę, siódemkę. Ok, czyli tutaj mamy informację, ile kilometrów nam pozostało na mm, przy aktualnym spalaniu, jakie tutaj uzyskamy. I w zasadzie tak, mamy strzałeczki, którymi możemy sobie przejść do modułów, które możemy tutaj włączyć, czyli naciskając tutaj włączamy A B S a, E S P, kontrolę trakcji. Mm, to nie za bardzo wiem, do czego to jest, ale to pewnie chodzi o to, żeby rozbujać samochód do sześciu i pół tysiąca kilometrów. Aha, czyli już wiem, o co chodzi. W sumie ustawiacie sobie dawkę, znaczy nie dawkę, ilość maksymalnych obrotów silnika, jakie, na których ma się przyblokować. Tak, żeby po prostu to wszystko lepiej działało. Plusem i minusem możecie to wszystko ładnie tutaj sobie operować. To w zasadzie chyba jest to, żeby po prostu do turbo momentalnie szło, yy, szła taka informacja po prostu z tych, że tak powiem, spalin, że żeby ono szybciej działało. Przynajmniej tak mi się wydaje, tak w sumie nazwa by tutaj wskazywała. Dobra, następne. Tu mamy informację o naszych tutaj elementach silnika, czy one są w dobrej kondycji, czy też nie. Jak widzicie, wszystko tutaj działa, wszystko jest tutaj elegancko ustawione i wszystko elegancko działa, jest nowe, świetne, sprawne. Tutaj natomiast mamy następną informację o na przykład o poziomu wody w układzie, poziom oleju i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy też procentowe pokazane zużycie świec. Następne. Tutaj możemy sobie bardzo ładnie stuningować samochód, tak żeby się po prostu zawory i te dawki paliwa ustawiły pod albo tryb eko, czyli ekonomiczny, albo pod race'a. Jeśli to naciśniecie, to troszeczkę to mija, zanim to wszystko się tutaj ustawi. Tutaj mamy taką fajną animację, Zeg- nie zegarek, tylko wentylatora. A przy okazji mamy tutaj pokazane, ile barów aktualnie pompuje nasze turbo. Wiadomo, tutaj chyba obroty turbo, jeśli się nie mylę. Yy, temperatura chyba wewnątrz, a tu może na zewnątrz. To nie wiem do końca. No i to w zasadzie tyle. Tutaj możecie jeszcze sobie ustawić tempomat, tylko coś na poprzednim odcinku mi nie bardzo chciało to działać. Nie wiem zupełnie dlaczego. Ale być może tutaj mi to by zadziałało. Dobra, przejedźmy się. Ok, to troszeczkę wymaga wprawy, bo jednak tutaj silnik inaczej się zachowuje. Ale jak widzicie, nawet mamy tutaj taki ładny wskaźnik prędkości. Dobra, mój kontrola trakcji pewnie blokuje koła, tak żeby tutaj nic się nie ślizgało. Więc moc może być troszeczkę przekłamana. A czekaj, wyłączmy kontrolę trakcji.
No w sumie można powiedzieć, że jest lepiej. Pasy mam zapięte, pasy mam zapięte. Teraz tak, jak wyłączymy antylaga. Czekajcie, zwolnijmy troszeczkę. Eee, przepraszam bardzo, ale chyba mamy tutaj pożar. Houston, mamy problem. Houston. Houston, otwiera te drzwi. Cholera jasna z tym. Barbarzy. No dobra, w sumie nie mam co już gasić. Czyli w sumie tak się kończy w sumie przygoda z turbo. Jeszcze tutaj mamy naszego wspaniałego kolegę, który nam pomoże rozwalić nasz samochód do końca. Tak, to było świetne. To było bardzo świetne rozwiązanie. Jeśli chcecie, żebym zrobił odcinek z tym mniejszym turbo, którego w zasadzie nie można kupić, tylko można go znaleźć, to dajcie mi znać w komentarzu. Bo to też będzie dla mnie taka informacja, że po prostu tego chcecie. Mój samochód po prostu sobie płonie i w zasadzie nic z tym nie mogę zrobić, bo gaśnicą go nie ugaszę, prawdopodobnie. Aczkolwiek jak już tak się zajął ogniem, to już i tak nie ma go co tutaj ratować. Tak jak widzicie, teksturka troszeczkę przybrała taki ciemniejszy kolor, czyli po prostu wszystko mi się tutaj spaliło. No i niestety tym pesymistycznym znowu akcentem trzeba zakończyć ten odcinek. Bo w sumie w każdym odcinku coś się musi stać. Ty tam prędkości to tam se uważaj. No nie, jeszcze ten musi jechać. Ten jedzie, to ten... A nie, nie uszkodzi mi samochodu. Leciutko go tylko przesunął. Jestem ciekaw, czy w ogóle Satsuma może się jakoś tam spalić. Że sam, nie wiem, wrak taki spalony zostanie. Ej, to by było w sumie takie fajne. Nie, już chyba gaśnie. Nie, to się dopiero zaczyna. Będzie płonąć i płonąć. No i w, na przykład w tym momencie można sobie zrobić jakieś ognisko, kiełbaski, jeśli ktoś ma mm, przy sobie. Ja niestety nic takiego tutaj nie posiadam. Zobaczmy, czy odpali. Może dalej można jechać? Chyba mój rozrusznik jest w złej kondycji. Tak, to, to ewidentnie jest po prostu uszkodzony rozrusznik. No, zobaczmy sobie, jak wskazują tutaj <laughs> nasze mm, parametry. Na przykład widzimy, że alternator jest y, w sumie y, rozwalony. Nasza uszczelka jest rozwalona. Y, rozrusznik jest rozwalony. I pompa wody nasza jest rozwalona. No cóż, czyli w sumie nic z tym tutaj nie zrobimy. A jak tutaj mamy z tym?
No w sumie widzę, że poziom oleju wciąż jest doskonały do tego, żeby móc dalej pojeździć, ale niestety no temperatura siedemdziesiąt trzy to wydaje mi się, że to jest takie trochę przekłamane jednak tutaj w tej sytuacji, no bo nie może tak być, żeby w tym momencie temperatura tutaj była siedemdziesiąt trzy stopnie Celsjusza. No powiedzcie sami, czy w takim ogniu jest siedemdziesiąt trzy stopnie Celsjusza? No raczej nie. Czy ja się mogę spalić? Pewnie nie. No to dobra. To... O, mam gaśnicę. Skąd ja mam gaśnicę? Mogę to ugasić? Nawet jakbym to ugasił, to i tak w zasadzie nic mi to nie da. A patrzcie jak ten silnik czarny, czy mi się po prostu tak już wydaje. O, widzicie, udało mi się ugasić, czyli po prostu mm, wszystko jest tutaj spalone. Jestem w ogóle ciekawy, czy da się jakoś ten samochód po takim pożarze odratować. Aha, tam mi odpadło. I mogę sobie to zamontować na nowo. Mogę, ale no jak widzicie, to wszystko jest czarne. Tutaj czarne, spalone. Pewnie by trzeba było kupić jakiś tam pół nowego silnika, jak nie cały, te wszystkie dostępne części, żeby to w ogóle odratować ten samochód. No więc zbyt długo się niestety nie nacieszyłem tym turbo, ale przy okazji wiecie, jak to wszystko montować. Jeśli chcecie zobaczyć sobie przejazd, to polecam zobaczyć to na moim drugim kanale. A ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to oczywiście łapka w górę, subskrypcja, follow na Instagramie. Dołącz do naszego Discorda, bo tam również możesz uzyskać pomoc albo porozmawiać sobie po prostu z nami. Nie szalej tak wariacie. I mam nadzieję, że do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie.